No cześć kochani, posadziliście już kwiaty w ogrodzie? Jeżeli tak, to pewnie zaskoczyły Was ulewy i nie wiecie, co zrobić, bo wydaje Wam się, że rośliny nie rosną zbyt dobrze. I tak, macie rację, to jest możliwe, jeżeli kwiaty zostały przelane przez wodę, to ziemia straciła swoje właściwości, a możecie je odzyskać dzięki fajnemu środkowi, którym jest Uniplantum. Uniplantum to środek polepszacz gleby. Jeżeli posypiecie na wierzch gleby troszeczkę tego środka, wymieszacie delikatnie z ziemią, sprawi, że z ziemi stanie się tak zwane złoto, w którym rośliny będą pięknie rosły. Zobaczcie, supertunie, które posadziłem dosłownie dwa tygodnie temu, pomimo tych deszczów, które były, rosną pięknie właśnie z tym polepszaczem. Pamiętajcie, aby sprawdzić, czy w doniczkach macie otwory. Jeżeli ich nie macie, to rośliny mogą być zalane i korzenie mogą zgnić. W takich sytuacjach też właśnie polepszacz gleby typu Uniplantum Wam się sprawdzi. Sprawi, że rośliny odzyskają formę. A ja dzisiaj też pokażę Wam, które supertunie warto przycinać. Moje supertunie Bubblegum już były cięte raz podczas sadzenia, a kolejne odmiany przytniemy sobie dzisiaj i zobaczycie, które należy przyciąć, a które właściwie nie trzeba. Tutaj mamy supertunię Silverberry. Jak co roku wyciąga się dosyć mocno i warto ją przycinać. Bo jeżeli wczesną wiosną jest mało słońca, to supertunie mogą Wam się wyciągać. Kolejną jest Paradise, znana odmiana o pięknych takich cukierkowych kwiatach. Ona też dosyć mocno się wyciąga i same czubki warto gdzieś tam przycinać. Dokładnie powiem Wam, jak to zrobić w następnym filmie. Kolejną odmianę, którą warto przyciąć, to jest Snowdrift, biała, śnieżna supertunia o białych kwiatach. Ona po deszczach też nie wygląda najlepiej. Oczywiście podsypię ją Uniplantum zaraz i zrobi się fajna, gęsta, ale końcówki też warto uformować. Generalnie można ją uformować w kulę, aby zwiększyła swoje zakwitanie. Tych kwiatów po prostu pojawi się po cięciu więcej. A to już supertunia Raspberry Star, nowość w tym roku, dwubarwna. Widzicie, formuje się całkiem dobrze. Myślę, że pierwsze cięcie będzie tutaj istotne w okolicach lipca i sierpnia. Takie cięcie formujące. Natomiast wszystkie odmiany supertunii mini, które pojawiły się w tym roku, na razie nie wymagają cięcia. Niech się rozrosną w fajne kule, a przytniemy je w przełomie lipca i sierpnia. Jeżeli Twoje kwiaty nie wyglądają najlepiej, to pisz w komentarzu. Doradzę Ci, co zrobić.